Siema, dzisiaj trochę mniej śmiesznie, ale ponieważ znalazłem w internecie clickbaiciarza, w którym jest bardzo teraz głośno w internecie. Na początku zaczynało się tak niewinnie. No po prostu jakieś coś, nie śmiej się challenge czy coś. Ale no na przykład, zobaczmy jego na przykład randomowy film. O, co my tu mamy? Zobaczmy. Ten trik sprawi, że będziesz mógł latać przez ile? 5 minut. To naprawdę działa. Zobaczmy, czy będziemy mogli latać.
Siadaj Dawida, dzisiaj jest kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj będę wam pokazywać iluzję, która pozwoli wam lewitować przez kilka sekund w powietrzu. To naprawdę działa. Wiecie, więc za bardziej informacje Facebook, Snapchat i grupa Facebook.
No tam nudy, same nudy, nudy. No, mamy jakąś dziwną iluzję. Dobra, zobaczmy.
Okej, widzimy się już po tych 3 minutach. Teraz szybko musicie wstać i patrzeć sobie w nogi. I zobaczcie sobie, że nogi nam się oddalają. My myślimy, że szybko rośniemy w górę i naprawdę czy to...
No, co tam pisze? Będziesz mógł latać. A co on mówi na filmie? Rośniemy do góry. Brawo, brawo dla Dawida Czecha. Brawo, brawo, brawo. Jesteś tak mądry jak woda z kibla. No jak widzę po twoich ocenach, to już to oczywiście widać, więc... No. No. O, dobra. Chyba ci coś. No. O! O, idealnie. Ja mu specjalnie zasubskrybowałem, bo chciałem idealnie. Mamy tutaj Dawida Czecha.
Ja to znalazłem chyba gdzieś tak po 20 sekundach tutaj szukania.
Zobaczmy. Dobra, zobaczmy.
Siadaj Dawida, dzisiaj będziemy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj będziemy mieli zadanie odszukać na tych planszach jakąś liczbę lub cyfrę, więc myślę, że odcinek będzie po prostu spostrzegawczy.
Oczywiście do tych dwóch filmów będą linki w opisie.
Widzicie, więc bardziej informacje Facebook, Snapchat i grupa Facebookowa zapraszam.
No.
To są X, znajdź i. Ja osobiście znalazłem 0, bo jest ono tutaj w tej
Dobra, to już akurat nie jest aż taki clickbaitowy filmik, więc zasługuje na łapkę w górę. Bo nie ma tu żadnych clickbaitów. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. To było na tyle. Pa!